No i właśnie tak, kochane. Ale jest tak ciepło, że ja bym się czegoś strasznie napiła.
Ja bym się kawy napiła.
Takiej mrożonej.
Jezus, ja mam na to super rozwiązanie. Nie żadna kawiarnia, nie żadna nic.
GBS-a nie lubimy, stary. GBS-a nie lubimy, bo kiedyś lubiliśmy GBS-a, ale potem już zgubili do mnie numer. I już nie lubimy GBS-a. No, nie polecamy. No. Powiem więcej. Nigdy tego nie mówiłem, ale z racji tego, że już mi nie płacą, to ostatnio piłem GBS-a i GBS Sraka Fest. Przez to live'a nie było. Przez GBS-a nie było live'a. Bo siedziałem i srałem. No. Tak zwana sikawica z dupy. GPS nie robił jakiś twój ziomek? Znajomy może. <laughs> No. Przestaniesz pomawiać, jak dostaniesz deala. Nie, nie dostanę deala. <laughs> No.
30% zniżki.
Bo później, wiesz, ja musiałem.